Witam. <laughs> Dopiero po jakimś czasie zobaczyłem, że bateria mi w telefonie padła i się nie nagrywało. No, nie nagrywało się, ale wiele się tam nie urwało. Bo gdzieś na tym etapie żeśmy byli. Co miałem robić? Aha, do góry go wygiąć. I tak mówię, zobaczę na telefon, ile czasu już leci. Patrzę, a on już dead. Bateria dead odmówiła posłuszeństwa. No jak się nagrywa, zauważyłem, że bardzo szybko ta bateria idzie. Też będzie trzeba przerobić. Też się walnie tam jakiś pakiet 1S 50P. Co? Gdzie jesteśmy? Tu? Za dużo. Za dużo. Troszkę mniej, utnij go bardziej. O. Co? Tak? No teraz to już lepiej. O, super. Dobra, tu wejdzie. Tu wejdzie, gdzie to rozłączenie? W sumie po co to zrobić? No ale dobra. Dobra, zrobimy sobie je tutaj. Tutaj tak. No gdzieś tu. Tu zrobimy. No, będę chciał coś odkręcić. Zawsze będzie prościej. Teraz nagrywa. Nagrywa. No i tu sobie damy znowu taki. Albo damy taki malutki, co? No to już by przypał, nie? Takie kable za chwilę takie ciulstwo wkładał. Tak. Tak by to było, nie? O, tak. I tak. A teraz co trzeba zrobić? Tu się coś ciasno robi. Nie przemyślałeś tu tego. Bardziej do góry. Tak. Uciąć, bo za długi. O! O!
Tak, gdzie jesteśmy? Tu, dobra. No, tak go tu mam. No to ja sobie tam od razu go przylutuję. Pasta, gdzie jest pasta do zębów? Ładuję? Ładuję. Ale ten kabel musi być równo, mnie takie coś, kurde. No nie wiem, jestem zboczony na takim czymś, mnie denerwuje, musi być równo. Tak. Tu kąt nie jest zachowany. Tak samo jak rower robiłem elektryczny, kable prowadziłem. Wszystko musiało być tam jakoś równo. Trytytka tam, trytytka tu. Jest? Jest. Dobra, grzejemy. Lutol, dajesz. Lutol, jedziesz z koksem. No i tu. Ajajajajajaj. O, ładnie wpija, wpija. Wpija. Połyka, połyka. Ładnie połyka tak ten. O! Aż przeszło na drugą, ślicznie. Zrobił takie... Tak? Super. Teraz tu. Ciach, bach, bach. Zaś tego kleju nie wziąłem. Poszłem do domu po kabel, po ładowarkę, zaś tego kleju nie wziąłem. Ajajajajaj, co tu miałem zrobić? Miałem sobie tu w ogóle dać otulinę. Czy to jest minus? No, dobra. Wszystko dałem. Jak mówię, to jest dla mnie. Ja to tak widzę. A jak to inny będzie robił, to już jego sprawa. Co tu jeszcze? Tu. Jak? Fajnie to będzie, co? O, tak. Co tu? To nieodkręcony. Kurwa.
Tak, tu teraz dwa zagięcia. Góra. Raz. Przymiarka. Na razie na bok. Przymiarka. Raz. I co? Troszkę za bardzo chyba, nie? No co to tu się dzieje, tak? Widać coś tu? Ja, no fajnie by było. Właśnie na tym etapie tu jestem. Tam do środka ma wejść. Zobaczymy, jak głęboko wejdzie. No. Widzę, że jest za długi. Wytnijmy. Tym da się ściągnąć fajnie izolację. Nie, zaraz się tu przetnę. Takie właśnie majstry lubię. Majstrować. Co? Ile tam jest? Tyle? Sprawdźmy. Teraz to zagrało, to było bajer. Jest otwarty do końca. Nie jest otwarty do końca. Ale tu zaś jest coś nie halo. Tu zaś jest coś nie halo. Tu by było. Tu mi się nie podoba. To trzeba zrobić w tą. W tą. Tu go trzeba uciąć. Uciąć. Ściągniemy sobie. Zaraz to tam wszystko naprostujemy. No i git. Dobra. Gitara. Gitara, tylko go weźmy tak. Gitara. Zamykamy wszystko tu. Tak, tam weszedł. Teraz tu. Tu też. Fajnie. O, już świeci. Już pokazuje mi na pewno bateryjkę, nie? Że to się nie wyłączy właśnie same jakoś tak. To było fajnie być tak. Ale teraz co, jako z izolacją zakręcam, czy bez?
Nie, chyba bez. Aha. Dobra. Teraz ten minusik. Tak. Minusik. Co tu pokazuje? Bateria. No właśnie pokazuje tak śmiesznie, że bateria ma 10. No. No, pokazuje dlatego, że bateria ma 10, bo nie jest podpięty kabel balansujący. A teraz jak podepnę kabel balansujący tutaj, chyba nie będzie ognia, nie? Boom! 12,3. No i co? <clears throat> Tu jest. Tu już jest. Po tej stronie. Po tej stronie mamy. To co? Ona powinna ruszyć już, jak tu damy. No i ruszyła. I? Dobra, ruszyła. No to co? Podłączamy coś. Kurczę, nie zobaczymy, ile amperów, ile nic, bo no nie mam tych cęgów. Jakby te cęgi przyszły, to bym zaraz sobie tu na plusik walnął. Znaczy zapiął. I zaraz bym widział, co tu się dzieje. No to tu jak na amatora nieźle, nie? Dobra, co tu podłączymy? Co tu możemy podłączyć? Ej. To na pewno zapiszczy. No ale co, ja bym chciał sobie na przykład podpiąć lutownicę. Idzie. O, to jest. O, jeszcze zobaczę sobie. To jest fajne przy tej, no takiej, no, najtańszej przetwornicy, że ma dwa USB, ale ona od razu nie załącza wentylatora. Czy przed chwilą załączyło tak na chwilę, ale potem nie załączył. Zauważyłem, że przy 140, 150 zaczyna wentylator się załączać, ale na przykład teraz sobie odepnę telefon. No nie, nie chcę, bo za chwilę wideo przerwie albo coś. Tu jest, nagrywa się? Nagrywam, no.
No tu sobie cyk, rozłączony. Dobra, dobra, tak. No, trzeba wyłączyć, poczekać chwilę. Bum. Co jeszcze? Co jeszcze mogę sobie zasilić tu? No, szlifiera, jedziemy. Szlifiera. Ile? 850 watów. Ona tak do 1000, no 1000 to już przy 1000 to już piszczy. Ale zrobimy to jeszcze inaczej. No nie mam przedłużacza. Kurczę, tak to by było widać. Tak to by było widać, ile jest pobierane. Dobra, nie mam. Dobra. Jakiś tam będzie głośno. Zobaczymy, czy ruszy. Ruszyła bez problemu. Ale wiem, że będzie piszczeć przy tym. Ostatnio piszczało, ale nie wiem jak teraz. Dam na jedynkę. O nie! O nie! Proszę. Zobaczymy, ile ona pobiera na jedynce. Już wiem, czemu ostatnio piszczała. Bo ja miałem te oryginalne kable z tej przetwornicy i były długie, gdzieś tak może 80 cm, a tu jest wszystko krótkie i dlatego. No dobra, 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 ona piszczy, bo ja ją tu, aha. Dobrze. No zobaczymy ile. Tu załączymy na beczkę, tu jest wyzerowane. Załączymy na jedynkę. O, to tylko 876, a dwójka. A, było 1500. 1600.
O, coś tu szwankuje. A nie, dobrze. 872. No. To tyle pobiera ta suszara. 872. No i poszło bez problemu, nie? Ale zaraz możemy zobaczyć 800, ile to było amperów. Czekaj, 800. Musiałem mieć kalkulator. 872 i podzielić przez te napięcie i tam by wyszło ile. No ale jak przy 300 było... Przy 300 było chyba 25. No to około 50 ciągło tu stąd. 50 tu szło. BMS-ik. No, powinien dać radę, no. 12,2 bateria. Już to cały czas świeci. Co to będzie mi całą noc świecić? Będzie non stop jakiś tam prąd, wiadomo, pobiera to. A gdzie jest ten tu load? Load. Load, to zaraz to te load zobaczymy, czy już na napięciu wychodzi. A tu już wychodzi. No właśnie, to on jest cały czas podłączony i dlatego tu świeci ta lampka. 12,23. I stąd tu można brać maksymalnie 20 amperów. No coś by tu też poszło, nie? Na 12 V. A tu dla się świeci ta lampka i ją by trzeba było... Nie wiem, muszę instrukcję zobaczyć, jak tu ten load wyłączyć to. No to jest co? To się ustawia. Ten load, ale tego nie chcę. On nie powinien podawać prądu teraz. On tu podaje, no. 12,23. Dobra. Dobra, no co? Co tu mogę powiedzieć, no. Działa, no. Panele. Tu już też mam porobione bezpieczniki. Dwa plusy z jednego panela, dwa minusy z następnego. Wszystkie będą tu wpięte.
Co, to na tyle. Następny odcinek będzie, mówię, jak już w górach to będzie. To no ja bym też tak z ciekawości podpiął. <clears throat> Co bym musiał tu podpiąć? Zasilacz 36V i zobaczyć, czy ten BMS odetnie ten prąd w ogóle, nie? Czy on zadziała przy tym 12, ma wszystko poodcinać, nie? Że on mi tu zrobi jakieś niehalo i wszystko się przeładuje. Coś bym tu jeszcze podłączył, ale już nie mam co, żeby sobie jeszcze coś tak przetestować. Jutro przyjdą te cęgi, to wtedy będę widział fajnie, to sobie dam na plusika, będę widział, ile tu pobiera, doi z tego. Nie mam już nic. A ciekawe, czy coś się na dwójce stanie, nie? No zobaczymy. Na jedynce pójdzie, a na dwójce no rozłączy na pewno. Pokaż, jedynka. O, tak myślałem. Na dwójce nie da rady. No ma 1000 maksymalnie w piku pociągnie. Dobrze. Dobre jest. Dobre jest, BMS-ik jest, kabelki sobie jakoś tu ogarnę ładnie. Nawet nie wiem, czy będę przyklejał to pod nim. Niech jest lepiej w powietrzu. Co? No, niech jest lepiej w powietrzu. Będzie sobie fajnie oddychał. Tu i tak jeszcze przykleję. Będzie stabilny. Bezpiecznik tu, bezpiecznik tu, bezpiecznik tu. Więc na tyle. Teraz sobie zobaczę. No właśnie, co tu podłączę? A właśnie, zobaczymy jeszcze raz tą lutownicę. Zobaczmy, ile ona... Zobaczymy, ile ona pobiera prądu. Widać tu? O! 140, tak? 139, dobra. 139.
139. Ten wentylator już się załączył. O. No właśnie, to co mówiłem, że przy 130 się jeszcze nie... O, teraz. A tak lekko, tylko tak załącza i wyłącza. <laughs> Już wiem czemu. Już wiem, czemu tak się dzieje. Bo tu nie łączyło, także się załączy na pewno. O, idzie. Ale przy tej nie powinien, bo ta pobiera 60. O, no jak mówiłem. Ona pobiera 60-70 watów i się nie załącza, jest fajnie cichutko. Także myślę, że przy telewizorku tam nie powinno. Zresztą to tak będzie na strychu. To będzie na strychu, a my będziemy na dole. No dobra. Nie chcę doiść tej baterii. Tu jest temat ogarnięty. Chodź tutaj. No i co tu na nim pisze? Pisze niby 3, no 3, 4S, ja mam na 3S. Charge current is max tam 50 amperów i working current is max 100 amperów. No, dlatego jakoś nie jestem przekonany do tych 100 amperów. No ale dobra, tu i tak nie będą wychodzić takie prądy z tego. Chyba że jak bym rozbudował ten pakiet dalej, no to wtedy. Ale zobaczymy. Najważniejsze bezpieczniki, żeby wszędzie były. Jak coś nie halo, to bezpieczniki lecą pierwsze. To będzie mi tu świecić całą noc. To mi się tu nie podoba. Tego sobie wezmę, to rozłączę tutaj. Zobaczę tą ikonkę. Na pewno da się to wyłączyć. Teraz jest sygnalizacja, że jest chyba załączony, bo tu jest wyjście. I prąd teraz daje. Nie powinien dawać. To na tyle. Jak przyjdzie mi to cęgi, to może też nakręcę krótki filmik, ile tam pobiera tych amperków. Tak z ciekawości, jak te cęgi w ogóle działają. Zamówiłem sobie takie na Allegro. I też przetestuję jutro.
A potem chciałem też przetestować tutaj tą rozładowywarkę elektroniczną. Potrzebne mi to jest bardzo do baterii, bo robię sobie takie różne pakieciki. O, to jest akurat z jakiejś baterii wciągnięta, ale mówię, robię sobie takie pakieciki, takie tam do rowera z grzewarką, taśma niklowa, takie tam bajery. I to mi się przyda, żeby sprawdzić. Też bym mógł zrobić tu na tym test. Rozładować ją do zera, czy naładować ją i rozładować tą rozładowywarką, bym widział, jaką ma pojemność realną. No, że tu jest taki myk, że ona zacznie piszeć przy 10,5. 10,5 V. A przy tym woltażu to ten pakiet dopiero będzie, tak rzecz biorąc, może w połowie rozładowany, większe pół. Te cele będą miały 3,5 czy 4, a tu spokojnie można zejść do 3. No ale nie zejdę do 3, bo to już będzie piszczeć. Dlatego lepszy jest system 24V. Nie doładujesz do pełna, do tych tam 29 i coś, 9, 29, 2, coś takiego, ale możesz zaś zejść niżej, nie? A tu zaś nie zejdziesz. No i na żywotność lepiej tam ten system jest, nie? Że te cele nie są doładowane do pełna do 4,2 i no gdzieś w 80% do 4 V. I to na żywotność ma wielkie znaczenie, nie? Jak nie są do pełna doładowywane. Takie cykle pomiędzy. To jest najlepsze. No ale nic, te cele i tak są używane. Jakoś sobie dadzą radę. Aha, jeszcze chciałem sobie balanser tu podłączyć. Tutaj, znaczy balanser, no mi tylko powie, ile każda cela ma tutaj. Gdzieś jeszcze ten kabelek mam tam. O, bo tu. Tu sobie chciałem, tak. I podłączę się też może bezpośrednio pod te tutaj. I taki guziczek tu zrobię sobie, że nacisnę i będę widział, ile każda sekcja ma. Na razie mam zbliżone tam 12, a przepraszam, 4, 11, 4, 11, 4, 12, 4, 11, no zbliżone są wszystkie. No ale to będę miał taki podgląd. Sobie zobaczę dokładnie, ile ma. Dobra, no tyle. Kurczę, ten film taki długi. Komuś to będzie chciało oglądać. Ale jak ktoś ogląda, ślicznie dziękuję. Pozdrowionka dla wszystkich. Na razie, do następnego. Cześć.